Witam Państwa bardzo serdecznie na moim kanale. Ja nazywam się Konrad Gwóźdź, a Wy gościcie w programie wCentrum. Mamy końcówkę tygodnia, a więc przyszedł czas na podsumowanie najważniejszych wydarzeń z życia społeczno-politycznego Polski. Zaczynajmy. Jak wszyscy dobrze wiemy, agresja Rosji na Ukrainę trwa. Nie ma w tej sprawie przełomu. Rosjanie mocno atakują, Ukraińcy odpierają atak i bardzo dzielnie się bronią. Mapa Ukrainy wygląda na chwilowo zamrożoną. Co innego można powiedzieć o gospodarce rosyjskiej, która to jest w recesji, bardzo głębokiej recesji. Można powiedzieć, że znalazła się w depresji nawet. Cena jednego rubla to zaledwie cztery grosze. To jest spadek o dwadzieścia procent w stosunku do ceny sprzed wybuchu wojny. Cena rubla ląduje na łeb na szyję, po czym wybija się do góry i znowu ląduje na samym dnie. Obecnie wycofuje się z Rosji bądź zawiesiło swoją działalność wiele firm, w tym światowe marki, takie jak Netflix, McDonald's, Rolex czy Adidas, nad czym ubolewają głównie zwykli mieszkańcy. Pojawia się pytanie, na ile realne jest zastąpienie oryginalnych marek zamiennikami z Chin? Czy Chiny chciałyby wejść w tym momencie na tak niepewny rynek? Nie wiemy tak naprawdę, jak zakończy się konflikt na Ukrainie i jak długo potrwa. Polski Senat jednomyślnie przyjął ustawę o ochronie ojczyzny, która to określa między innymi co czteroletnie nadawanie kierunku modernizacji oraz rozbudowy Sił Zbrojnych Rzeczypospolitej Polskiej. Parafrazując słowa byłego prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, Polacy wreszcie nie będą musieli latać na drzwiach od stodoły. Czas poruszyć wątek trzeci. Wątek, który dotyka każdego z nas osobiście. Do końca tego tygodnia przez nasze granice powinno się przedostać ponad dwa miliony uchodźców z Ukrainy. Punkty recepcyjne oraz noclegowe są zapełnione. Nikt nie ma wątpliwości, że zbliżamy się do punktu krytycznego. Centralna koordynacja punktów pomocowych jest konieczna. Brakuje na przykład odpowiedzialnych za wywóz śmieci z punktów dla uchodźców. W moim mniemaniu funkcję tą powinien pełnić Urząd Wojewody. W teorii właśnie po to istnieje. Oprócz koordynacji wewnątrz naszego kraju potrzebna jest koordynacja europejska. Sami nie damy rady z kolejnymi falami napływu uchodźców. A jeżeli zamierzacie pomóc Ukraińcom, a nie do końca wiecie, jak się za to zabrać, zapraszam do rejestracji poprzez formularz na stronie pomagam ukrainie kropka gov kropka p l. Z tego miejsca chciałbym Wam podziękować za każdą pomoc, której udzieliliście dla skrzywdzonego narodu ukraińskiego. W tym tygodniu to już wszystkie najważniejsze wydarzenia. Staram się wybrać i wyselekcjonować trzy spośród tak wielu wydarzeń. I zapraszam do, do śledzenia mojego Twittera, Instagrama oraz Facebooka. Do zobaczenia. Cześć!